Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Efata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Jesteśmy dzisiaj razem z Panem Jezusem i Jego uczniami w Dekapolu. Dekapol to nazwa grecka, Dekapolis, deka, czyli 10, kojarzymy to z naszego takiej codzienności, polis, miasto, czyli 10 miast. Była to taki związek, albo bardziej współcześnie mówiąc, unia 10 miast, znajdujących się na północnym wschodzie od Jeziora Galilejskiego. Jak patrzymy na mapę Ziemi Świętej, to nad Jeziorem Galilejskim takie 10 miast starożytnych, Damaszek, Geraza, Tyr, Sydon, to wszystko miasta, które należały w czasach Pana Jezusa właśnie do tej Unii Dekapolu. Po co taką unię te miasta zawarły? No jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No bo to był szlak handlowy i tam po prostu mnóstwo towaru przechodziło z Morza Śródziemnego nad Morze Śródziemne, więc dlatego, żeby zarobić na tym handlu tymi towarami, no to te miasta weszły w Unię, która miała zagwarantować, pomóc im właśnie chronić i przede wszystkim zarabiać na transporcie towarów na tym szlaku śródziemnomorskim. Dlaczego zwracam na to uwagę? Bo myślę, że ta kraina, właśnie Dekapolu, te 10 miast żyjących kulturą grecką, kulturą helleńską, opartą na handlu, na zarabianiu, na bogaceniu się, a jednocześnie kulturą zamkniętą na Boże Słowo, bo Żydzi tam z tą ich wiarą w jedynego Boga, w Boga Jahwe, to była mała garstka. Generalnie to byli poganie, a przede wszystkim to byli ludzie, którzy bardzo mocno stali na ziemi, ich życie było związane z tym, żeby handlować, żeby zarabiać pieniądze, więc oni byli zamknięci na coś takiego jak Ewangelia.
Więc to są ludzie, no biznesmeni. I zwracam na to uwagę, bo myślę, że to jest bardzo dobry obraz naszej rzeczywistości, w której my żyjemy. Dlaczego mówię, że oni byli zamknięci, że byli przede wszystkim pochłonięci tymi dobrami materialnymi? Pamiętamy tę scenę z Ewangelii, w której Pan Jezus uwalnia człowieka opętanego przez złe duchy, nawet nie przez jednego złego ducha, tylko przez cały legion złych duchów w Gerazie. Ta Geraza także należała do miast Dekapolu. Pamiętacie, co się wtedy stało, jak Pan Jezus wyrzucił te złe duchy z tego człowieka? Gdzie je posłał? W świnie, w stado świń. I 300 świń po prostu utopiło się w jeziorze Galilejskim. Proszę sobie, drodzy rolnicy, przeliczyć, ile to jest pieniędzy te 300 świń. I ci ludzie z Gerazy, kiedy Pan Jezus uwolnił tego człowieka od tych złych duchów, od tego legiona złych duchów, to zamiast cieszyć się z tego, że człowiek odzyskał wolność, to idą do Pana Jezusa i mówią mu: odejdź od nas. Odejdź od nas, my Ciebie nie chcemy w naszej ziemi. Dlaczego? No bo jak potrafiłeś załatwić jednym mykiem 300 świń, to co ty jeszcze możesz nam tutaj nabroić? Na jakie straty materialne możesz jeszcze nas narazić? Lepiej stąd idź. Więc pierwsza wizyta Pana Jezusa w Dekapolu, można powiedzieć, to było bardzo krótko. I mówią, nie chcemy Ciebie tutaj, odejdź z naszej ziemi. Ale kiedy dzisiaj słuchamy w Ewangelii o tym, o wizycie Pana Jezusa, o tej wędrówce przez Dekapol, to słyszymy także, że za Panem Jezusem idą tłumy. Bibliści przypuszczają, skąd się te tłumy wzięły. No właśnie z tamtej, prawdopodobnie ten człowiek, który był uzdrowiony w Dekapolu, w tej Gerazie, tak, został uwolniony od tych złych duchów, szedł przez Dekapol i mówił o Jezusie: On mnie uwolnił od złego ducha, od złych duchów. On dał mi nowe życie. I ci ludzie, którzy usłyszeli świadectwo tego człowieka, że on mówi o tym, czego doświadczył od Pana Jezusa, oni na wieść, że Jezus przyszedł w te okolice, idą do Niego i przyprowadzają mu człowieka głuchoniemego. I ten człowiek głuchoniemy, czyli taki, który nie słyszy i nie potrafi, tam jest dokładnie takie słówko, które mówi, że nie potrafił dobrze mówić. To jest także obraz naszego świata. Bo jesteśmy, musimy to przyznać chyba wszyscy, że jesteśmy bardzo mocno osadzeni w rzeczywistości. I ta sfera materialna dla nas wszystkich jest niezwykle istotna.
Że jesteśmy w jakiś tam sposób, każdy nawet jak ma tylko gospodarstwo domowe, to tak zarządza tym gospodarstwem domowym, żeby i tam jak najwięcej tych pieniędzy, tego dobra materialnego zostało. A jednocześnie nasza kultura, która jest właśnie jak ten Dekapolis, jest kulturą, która jest głuchoniema. Na co jest głuchoniema? Nie chce słuchać Słowa Bożego, bo mówi, ja wiem lepiej, jak żyć. I z drugą strony jest kulturą, której się nie mówi o Panu Bogu. Jest niema. Jest niema. Nie dajemy świadectwa tego, co Pan Bóg w naszym życiu zdziałał. Nie rozmawiamy o Panu Bogu. I to nie tylko, że publicznie. Bardzo często w rodzinie nawet nie poruszamy tego tematu. Podaliśmy sobie wmówić, że temat wiary, temat Pana Boga, tego, co z życia religijnego, życia duchowego, to są takie tematy, na których się nie rozmawia. To jest prywatna sprawa każdego człowieka. Żyjemy w kulturze, która jest głuchoniema. I przyprowadzają Pana Jezusa, tego człowieka do Pana Jezusa i mówią, zrób z nim coś. Dlaczego ten człowiek był głuchy? Od czego można ogłuchnąć? Można być głuchym od urodzenia. Tak? Można być głuchym od urodzenia, ktoś się po prostu rodzi głuchy. I logiczne jest to, że jeżeli ktoś nigdy nie słyszał żadnego słowa, to trudno mu będzie dobrze mówić. Jak ktoś nigdy nie usłyszał słowa, to nie będzie potrafił też słowa powiedzieć. Są w internecie takie przepiękne filmiki z takim bobasem, który właśnie urodził się głuchy. I dano mu, małemu dzieciątku, dano implant, wbudowano implant, wszczepiono implant, dzięki któremu mógł on usłyszeć po raz pierwszy swoją mamę. Myślę, że gdzieś tam ten filmik, jak nie widzieliśmy, to gdzieś on tam prędzej czy później do nas trafi. I to dziecko, jak słyszy po raz pierwszy głos swojej mamy, to najpierw jest przerażone, a później po prostu zaczyna płakać ze szczęścia. Jeśli jesteś głuchy, to nie będziesz dobrze mówić. Jeżeli słowo nie dociera do twojego serca, to trudno, żebyś słowo powiedział. Ale można też ogłuchnąć w ciągu swojego życia. Można ogłuchnąć w przypadku choroby. Tak, że szkarlatyna, jednym ze skutków takich ubocznych jest to, że można ogłuchnąć. Jeżeli ktoś zachoruje na szkarlatynę w młodym wieku, może ogłuchnąć, stracić słuch. I są tacy ludzie. Ale jest też, i to myślę, że rolnikom ta kwestia jest znana, bo to przepisy BHP regulują, że jak pracujemy w głośnym środowisku, to także możemy od tego hałasu ogłuchnąć. I kwestią BHP jest to, i wiadomo, że jak ktoś jest odpowiedzialny, dba o swoje zdrowie, no to jak pracuje przy bardzo głośnych maszynach, no to zakłada tłumiki, tak, nauszniki, żeby tego hałasu nie słyszeć, żeby chronić swoje uszy. Ja się śmieję i mam na to papier, że jestem przygłuchy. Dlaczego? No bo jak byłem w szkole średniej, to przez 6 lat grałem na weselach, w małych pomieszczeniach, bardzo głośno i ja jestem przygłuchy. Więc trzeba czasami niestety do mnie mówić 2-3 razy, żebym zrozumiał, o co chodzi. No właśnie dlatego, że mój słuch został naruszony przez to. Jeżeli nie dbam o swój słuch, to on po prostu mogę ogłuchnąć. I podobnie jest z naszym słuchaniem, z naszym życiem duchowym. Bo żyjemy, moi drodzy, w bardzo głośnym świecie. To nie jest głośnym, jeśli chodzi o dźwięki. I żeby to zobaczyć, to trzeba pójść na pole, ale nie traktorem, tylko pójść na pole. I przez chwilę po prostu posłuchać, że przyroda żyje w ciszy. Albo pójść nad morze, czy pójść w góry. Tak? Przyroda żyje w ciszy. Ziarno, które się zasiali, ono rośnie w ciszy. Natomiast ten świat, w którym my żyjemy na co dzień, to jest świat, który jest właściwie światem wielkiego hałasu. I to tego hałasu dźwięków, które do nas docierają, i to tego hałasu informacji, którymi jesteśmy bombardowani każdego dnia. W 2015 roku naukowcy przeprowadzili badania, w których, nie wiem w jaki sposób oni to zbadali, ale podano wyniki takich badań, że każdego dnia dociera do nas 35, 34 gigabajty informacji. Informatycy może nie mogą sobie tego wyobrazić, ale informatycy sobie to wyobrażą, ile to jest 34 gigabajty informacji. Natomiast dla nieinformatyków to jest około 100 tysięcy słów, jednostek informacji, które każdego dnia nasz mózg musi przyjąć, przyjmuje, musi je przerobić, musi przesiać, co jest dobre, to zatrzymuje, co jest niedobre, co jest bezwartościowe, to odrzucam. Więc to jest ogrom informacji, które do nas dociera każdego dnia. Co więcej, my jeszcze sami podgłaśniamy ten harmider, który jest wokół nas. No bo cały czas jesteśmy pod telefonem. Tak? Co chwilę musimy sprawdzać, czy coś tam przyszło. Cały czas musimy coś oglądać w internecie, w telefonie. Non-stop pozwalamy siebie bombardować tymi wszystkimi wiadomościami.
Problem jest taki, że nie zakładamy nauszników i stajemy się w pewnym momencie głusi. Pierwszym głosem, który my przestajemy słuchać, to jest głos Pana Boga. I to jest powód, dlaczego my bardzo często rezygnujemy z modlitwy. Po co ja mam się modlić? Przecież Pan Bóg nic do mnie nie mówi. To jest pierwszy powód, dlaczego my odchodzimy od sakramentów, od mszy świętej. No bo jak ja nie słyszę, jak miałbym siedzieć w ciszy, to my nie lubimy tej ciszy. Pan Bóg nie ma mi nic do powiedzenia, to po co mam tracić na to czas? Ale także później zaczynamy być głusi na drugiego człowieka. Ty nie masz mi już nic do powiedzenia. Ja już wszystko wiem, bo ja już wszystkie z tych informacji, które do mnie docierają każdego dnia, ja już wszystko wiem, jak mam żyć. Stajemy się w końcu głusi na samego siebie. Są ludzie, którzy są tak zanurzeni w tym świecie informacji, w tej bańce internetowej, że przestają dbać, nawet słuchać swojego ciała, dbać o swoje zdrowie. Można tak się zanurzyć w świecie wirtualnym, że się zapomni o tym, że ja też potrzebuję odpoczynku. I to nie są jakieś sytuacje tylko z gazet. Nie, to się dzieje między nami. To się naprawdę dzieje między nami. Jesteśmy głusi. A jak jesteśmy głusi, to jesteśmy też niemi. Jest nam trudno mówić, rozmawiać z drugim człowiekiem, się z nim spotkać. Trudno się jest dogadać w najprostszych rzeczach. No bo jak ja wiem lepiej, jak mam żyć, no to nigdy nie posłucham drugiego. To nigdy nie będę miał zdolności, żeby słuchać tego drugiego człowieka. To jest pycha. Tym, co nas po pierwsze ogłusza, to jest pycha, która zatyka nasze serca, zamyka nasze uszy na drugiego człowieka, na Pana Boga, na samego siebie. I myślę, że to jest obraz naprawdę naszego świata. Jesteśmy głuchoniemi. Ale jeśli dostajemy dzisiaj to Słowo Boże na początku nowego roku szkolnego, nowego roku formacyjnego, jak układamy te wszystkie nasze plany na ten tydzień, tak to się, myślę, w domach dzieje, to znaczy, że Pan Jezus nie chce nas zostawić głuchoniemymi w tym roku, tylko chce nas uleczyć.
W jaki sposób Pan Jezus leczy? Co robi? Ewangelista Marek pisze tak. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka, a spojrzawszy w niebo westchnął i rzekł do niego: Efata, otwórz się. Pierwsze, co Pan Jezus robi, żeby uzdrowić tego człowieka, to zabiera go z tłumu na bok. To jest pierwsza rzecz. Czyli wyrywa go z tego hałasu, w którym on żyje, bo tłum jest hałaśliwy, po to, żeby z nim się spotkać sam na sam. Jeśli w moim życiu, zobaczcie sobie swoje kalendarze tygodniowe, czy tam jest miejsce na ciszę? Czy tam jest miejsce na to, żeby wyjść z tego kołowrota codzienności, żeby choć na chwilę być sam na sam ze sobą i z Panem Bogiem? O to trzeba zawalczyć, ja jestem całkowicie tego świadomy. Ale taki był sens, słuchajcie, tej modlitwy porannej i wieczornej. Nie po to, żeby odmówić jakiejś formułki, tylko po to, żebyś się zatrzymał, zatrzymała i miał czas na to, żeby posłuchać siebie. Żeby po całym dniu, zanim się położysz spać, żeby to wszystko, co dzisiaj przeżyłeś, co przeżyłaś, żeby to się wszystko mogło wypowiedzieć, żebyś mógł spokojnie z Panem Bogiem zasnąć. Zadbajcie o to, zadbajmy o to, naprawdę, zawalczmy o to, żeby w naszym życiu każdego dnia znaleźć chociaż 10 minut na to, żeby być w ciszy. Żeby Pan Bóg mógł mówić do naszego serca, żeby mógł dotykać naszych uszu i otwierać nasze usta. Jeśli damy Mu to, ofiarujemy Mu to 10 minut ciszy, będziemy świadkami cudu. Będziemy świadkami cudu w rodzinie, w parafii, w życiu osobistym. To słowo dzisiaj, myślę, jest nam bardzo potrzebne. Bardzo potrzebne. Bardzo potrzebujemy tego uzdrowienia. Ktoś powie, a co to ma wspólnego z dożynkami? Ja myślę, że to jest bardzo ważne <laughs> pytanie. I ma bardzo dużo wspólnego z dożynkami. Tylko nasi gospodarze wiedzą, ile mają zajęć w ciągu dnia. Jaka to jest charuwa i jaka to jest robota.
I bardzo łatwo się tak zakręcić wokół tego wszystkiego, że staje się głuchy, już nie chcę nic więcej słyszeć. Że mam tylko moją gospodarkę, tylko moje podwórko i nic więcej mnie nie rusza. Nie chcę w ogóle o niczym więcej wiedzieć. To jest pierwsze, to czytam dzisiaj tak, jako wezwanie do naszych gospodarzy. Zadbajcie o to, żeby w tej waszym całym kołowrocie, który jest wielkim trudem, żeby tam było miejsce dla Pana Boga. Naprawdę. I zobaczycie, jak to będzie działać dla was, w waszej rodzinie, w naszej parafii, ale przede wszystkim w waszej rodzinie. Będą się dziać cuda. Słowo Boże nie kłamie. Ale jest druga myśl, która także się wiąże z dożynkami. C.S. Lewis to jest taki angielski autor opowieści z Narni. To jest taka książeczka, cykl dla dzieci, który myślę znamy, o czym słyszeliśmy czy czytaliśmy, właśnie jego autorstwa. Ale on był także autorem chrześcijańskim, pisał o wielu różnych innych rzeczach. I w jednej ze swoich książek pisze o cudzie, o cudach Pana Jezusa. I on mówi, cuda Pana Jezusa, jak się przypatrzeć ich naturze, to co to było? To nie były jakieś rzeczy, które nie były czymś, co się nie wydarza w życiu. Tylko to były rzeczy, które się dzieją naturalnie w rzeczywistości, w naszym życiu, tylko w rzeczywistości one są rozciągnięte w czasie. A Pan Jezus je robi w jednym momencie. Cud przemiany wody w wino, który dokonał się w Kanii Galilejskiej w jednym momencie, dzieje się każdego dnia. Kiedy podlewasz winogron, kiedy on owocuje, kiedy zrywasz te owoce, je dajesz do tłoczni, rodzi się wino. Rozciągnięte w czasie. Cud rozmnożenia chleba dzieje się codziennie. I dożynki to jest tak naprawdę patrzenie i dziękowanie Panu Bogu za cud. Bo ty wrzucasz ziarno w ziemię i ono wydaje plon 30-krotny, 60-krotny, 100-krotny. Zbierasz je, mieli się je na mąkę i daje się chleb dla wielu, wielu ludzi. Jak my jesteśmy dzisiaj na dożynkach, to my dziękujemy za Boże cuda. Nie takie, które się dzieją w jednym momencie, tak? Że jak w filmie Asterix, Obelix, Misja Kleopatra, że masz ziarenka, rzucasz i od razu wszystko wyrasta, nie? I masz piękny park. Nie. Tam jest ciężka robota.
Ale jest też Boże błogosławieństwo. I to razem z czasem to daje cud. Rozciągnięty w czasie. I zobaczcie, że ten cud dzieje się w ciszy. Tak powiedziałem, to ziarno, które wrzucacie, ono rośnie w ciszy. Musisz je zostawić, zasiać i zostawić. I ono w ciszy wzrasta. Nie w hałasie. Jakby rolnik codziennie wziął, zasieje ziarno, tak, teraz <laughs> wielki rolnik ze mnie, nie? Ale tak sobie to wyobrażam, jakbyś zasiał ziarno, tak, i każdego dnia przebronował to pole. Po zasianiu, no to nic nie wyrośnie. No po prostu nie, musi być ta cisza. Pan Bóg chce, żeby w naszym życiu działy się cuda. Nie od tak, tylko w jakimś dłuższym procesie. Żebyśmy nie byli głusi i niemi, tylko żeby działy się cuda. A one zawsze dzieją się w ciszy, w której jest i Boże błogosławieństwo, i praca człowieka. Amen.